Dzień dobry Państwu wszystkim. Witam Państwa w ten niedzielny poranek w Krakowie. Jest mi w ogóle bardzo miło tutaj w Krakowie być, szczególnie, że mieszkam trochę, trochę daleko, ale znowu, znowu nie aż tak bardzo. I ja dzisiaj opowiem Państwu trochę o tym, jakie dyskusje zdarzają się w ogóle w myśleniu o przyszłości i jak możemy to próbować, próbować rozumieć. To jest bardzo taki wyjątkowy czas, bo będziemy mówić oczywiście o Stanisławie Lemie. Mamy dużo wydarzeń i dat do świętowania, a tym bardziej o Kongresie Futurologicznym, bo mija dokładnie pięćdziesiąt lat, odkąd kongres został wydany. Mówię o tym pierwszym wydaniu w języku polskim, a to, o czym powiem Państwu dzisiaj, to taki właśnie mój francuski projekt, który się nazywa Prévistoire, czyli próba projektowania alternatywnych scenariuszy przyszłości. Może od tego tak naprawdę zacznę. Ja się nazywam Dawid Kalisz, co mogą Państwo zobaczyć na slajdzie. I tak naprawdę jako ludzie nigdy nie mieliśmy zdolności przewidywania przyszłości. Lem też zresztą jej nie miał, ale nigdy też nie przestaliśmy sobie jej wyobrażać. I ze względu na to, że czy filmy, czy literatura, w szczególności literatura bardzo pobudza naszą wyobraźnię, to próbujemy się koncentrować na scenariuszach, czyli pewnych wskazówkach, które są widoczne dzisiaj i pokazują, jak przyszłość mogłaby się zmienić. Oczywiście te wskazówki pokazują, że ta przyszłość może, ale wcale nie musi wyglądać w ten sposób, jak kiedyś inni ją sobie wyobrazili. Ta wyobraźnia w ogóle jest nam bardzo do tego potrzebna, bo im mamy większą wyobraźnię czy skłonność do fantazjowania, tym wzrasta zdolność do osiągania ponadprzeciętnych rezultatów i dlatego będziemy odwoływać się do Lema i koncentrować się na Lemie. Ja będę próbował pokazać, że nie tylko w Polsce Lema się czyta, ale ze wskazówkami, które pojawiają się dotyczące, do, które dotyczą przyszłości, jest często tak, że my niekoniecznie im wierzymy. Ludzie, którzy na co dzień zajmują się właśnie takim dalekowzrocznym prognozowaniem, które my nazywamy strategicznym foresightem, towarzyszy nam coś takiego, co my nazywamy efektem czy syndromem Kassandry. Czyli trochę odwołujemy się do mitologii. Pewnie pamiętacie Państwo, że w mitologii Kassandra w Iliadzie Homera ona była córką Priama, który był królem Troi i zakochał się w niej Apollo i ofiarował jej cudowny dar, żeby mogła przewidzieć przyszłość. Kassandra niestety tego uczucia nie odwzajemniła i spotkała ją klątwa, czyli ona dalej tę zdolność zatrzymała, ale nikt miał już jej nigdy nie uwierzyć.
I niestety często dzisiaj towarzyszy nam dokładnie coś dokładnie takiego samego. Nawet jak próbowaliśmy w jakiś sposób transponować to, co pisał Lem, na to, co dzieje się dzisiaj, to bardzo często myślimy, okej, to może mnie jeszcze nie dotyczy, albo to się, to się nigdy nie wydarzy. Ja w ogóle w mojej pracy ze studentami próbujemy to, to słowo nigdy w ogóle wyeliminować, bo my tak naprawdę, my tak naprawdę nie wiemy, co się wydarzy, a co nie. I ja kiedyś czytając Kongres Futurologiczny utkwiło mi w pamięci bardzo mocno słowo, gdzie Lem zaproponował, żeby zamiast o przyszłości mówić o będziejach. Jest takie słowo, które się nazywa będzieje, czyli nauka o tym, co będzie. Później tą książkę czytałem zresztą, zresztą wiele razy, a angielskie tłumaczenie jej niestety jest trochę nieudolne, bo w ogóle pomija ten najciekawszy moim zdaniem fragment. Natomiast francuskie tłumaczenie, nawet wziąłem, żeby Państwu pokazać, to jest pierwsze francuskie wydanie, które jest nawet starsze ode mnie, bo ono jest z siedemdziesiątego piątego roku. I Francuzi przetłumaczyli te nasze będzieje jako prévistoire, czyli można to, to tak, jakbyśmy chcieli zrobić kalkę tłumaczeniową, przetłumaczyć jako taka prewistoria. Chodzi o to, że to jest opozycja do prehistorii. Będziemy próbowali nauczyć się tego, co będzie, w jaki sposób skupić się na przewidywaniach czy próbach właśnie rysowania różnych scenariuszy, chociaż tak naprawdę nigdy nie wiemy na pewno, jak przyszłość będzie wyglądała. Ten proces w ogóle nie jest procesem deterministycznym. Jak Państwo czytacie Harariego, on to też bardzo mocno zaznacza, że rysuje pewne możliwości, które będą się zdarzać, ale nie wiemy, czy one na pewno się wydarzą. I Lem napisał, że dzisiaj, chociaż pisał to już jakiś czas temu, nic nie starzeje się tak szybko jak przyszłość. Zmiany technologiczne są coraz szybsze. Ta kompresja czasu pokazuje, że wynalazki przecież pojawiały się od zawsze, ale dzisiaj pojawiają się po prostu dużo szybciej. I takie pytanie, które bardzo często pojawia się, czy to przy czytaniu Lema, czy to w różnego rodzaju badaniach, które my prowadzimy, zarówno jakościowych, jak i ilościowych, odnośnie budowania scenariuszy. Pytanie takie najprostsze jest, jaka będzie właśnie ta przyszłość? Ludzie pytają nas, ja już w ogóle bardzo często w okresie od, od pierwszego lockdownu, powiedzcie nam, jaka ta przyszłość będzie, czy ona będzie lepsza, czy gorsza. I na to pytanie się tak naprawdę nie da odpowiedzieć, bo to bardzo zależy od naszych działań. My w swoich workshopach czy, czy warsztatach skupiamy się na tak zwanym pilnym optymizmie. Ten pilnym, pilny optymizm jest nam dzisiaj w ogóle bardzo potrzebny, bo tych negatywnych czy czarnych scenariuszy jest w ogóle bardzo dużo. Natomiast co chciałbym zaznaczyć, pamiętajcie Państwo, że negatywne scenariusze zwalniają nas z odpowiedzialności.
Wtedy nasze działania nie są wystarczające, żeby faktycznie reagować na zmiany w otoczeniu. I we Future Studies, czy w naukach dotyczących przyszłości, w foresightie strategicznym, stworzony został taki model dotyczący pokazywania, jaka będzie przyszłość. Stworzył go Jim Dator dokładnie w tym samym roku, w którym został wydany Kongres Futurologiczny i pokazuje on, że nigdy nie ma tylko jednej przyszłości. Zawsze jest ich co najmniej cztery. Jedna dotyczy wzrostu, czyli przyszłość będzie lepsza niż jej się spodziewam. Po drugiej stronie wagi mamy załamanie, czyli ta przyszłość będzie dużo gorsza. Może, możemy spotkać czy napotkać pewne ograniczenia. I tu na przykład pandemia może być takim ograniczeniem. Coś się zmienia i bardzo mocno zaburza nasze, nasze działanie, nasz biznes, naszą, naszą strategię rozwoju, czy w ogóle to, co robimy na co dzień. Ale przecież przyszłość może być zupełnie inna i podążyć tą trajektorią transformacji. I to ta trajektoria transformacji chyba dla ludzi jest w ogóle dzisiaj najbardziej inspirująca, że rzeczy będziemy mogli robić zupełnie inaczej niż dzisiaj. No i w związku z tym, że te modele, choć w, w myśleniu foresightowym bardzo mocno zakorzenione i bardzo, bardzo ciekawe, to ja mam taką tendencję, że dobrze jest również naukę trochę modyfikować. I w tym moim modelu tych przyszłości jest aż sześć. One w zasadzie podobnie zosta- zostały nazwane. Mamy redukcję i, i przyspieszenie. Mamy albo konwergencję, czyli momenty, kiedy różne części rynku albo różne technologie się łączą i zaczynają działać e, wspólnie. Mogą, może dochodzić do, do pewnej rozbieżności czy, czy rozłączenia. Ale to, co jeszcze jest tutaj bardzo istotne, to jest cykliczność, której nie było wcześniej, że te rzeczy, które się zdarzają, które się zdarzają w naszej stosunkowo niedalekiej i tej dalszej też przyszłości, niekoniecznie są nowe. W związku z tym, że się, są niekoniecznie nowe, to znaczy, że kiedyś już podobne się zdarzyły. I, i, i zresztą to, co widzimy, to, co widzimy dzisiaj w otoczeniu zewnętrznym, to też nie jest nic nowego, chociaż trudno sobie wyobrazić, jak przeżylibyśmy tę, tą całą pandemię, gdybyśmy nie mieli technologii. Technologia bardzo mocno mm, zmienia to, jak, jak funkcjonujemy na co dzień, chociaż tak naprawdę zastanawiamy się, czy to my stwarzamy nową technologię, czy to ona stwarza nowych nas. To, to, to okno reakcji na, na, na zmiany i na próby zachowania pewnych takich elementów, takich bardzo, bardzo ludzkich, ono moim zdaniem coraz bardziej się zamyka, jest, jest coraz większe. Natomiast faktycznie tutaj dużo zależy od nas.
I z jednej strony patrząc na literaturę, patrząc między innymi na Lema, którego we Francji też się, też się dużo czyta, należy spojrzeć na, na drugie narzędzie, które na pewno Państwo gdzieś już kiedyś widzieli. Okazuje się, że trendy, o których w ogóle myślimy, można podzielić na takie cztery elementy. Te najdalej wysunięte od nas, które gdzieś będą zdarzały się na, za ponad dwadzieścia lat. I, i, i Lem robił tak samo. On patrzył dużo, dużo gdzieś tam dalej, co gdzieś się może w przyszłości wydarzyć. My to nazywamy albo dalekowzrocznością, albo w języku polskim zostawiacie Państwo to, to angielskie słowo foresight i, i ono też tutaj jest na gruncie polskiej nauki mocno znane. Dalej mamy strefę innowacyjną, która gdzieś się wydarza pomiędzy okresem pięciu a dwudziestu lat i to są łącznie trendy wschodzące, których jeszcze gdzieś na horyzoncie nie widać. My w ogóle patrząc na ten projekt Prévistoire staramy się szukać właśnie zmian nie wewnątrz własnej dziedziny, nie w swoim gdzieś podwórku biznesowym, tylko gdzieś na horyzoncie. Bo bardzo często nawet na rynkach widzicie to Państwo często, że ten, który przyjdzie i będzie największym zagrożeniem dla państwa biznesu, to niekoniecznie ten, który był istniejącym konkurentem w branży. Natomiast to, co jest bliżej nas, to strefy reaktywne pomiędzy mniej więcej rokiem a okresem pięciu lat. I to, co pandemia troszeczkę z foresightu zagarnęła dla siebie, to jest to, o, o czym bardzo mocno mówimy od ponad roku, półtora roku. To new normal, czy nowa normalność. To jest cząstka wyjęta właśnie z foresightu strategicznego, czyli to, co się wydarzy od teraz do, do jednego roku. I tutaj my w ogóle identyfikujemy najwięcej rzeczy, bo, bo je widzimy, one są takie bardzo, bardzo, bardzo namacalne. Inaczej, inaczej pracujemy, inaczej się uczymy, trochę mniej podróżujemy. Ja od dłuższego czasu, jak miałem okazję właśnie tak trochę w różnych kręgach poopowiadać, to, to zazwyczaj to robiłem z komputera z domu, a w, koń, w końcu, w końcu mogłem tutaj do Państwa, w końcu do Państwa przylecieć. I, i to są, tak jak widzicie Państwo na slajdzie, te trendy wiodące. I ostatni element do, do naszego, czy do mojego modelu Prévistoire, to jest metodologia STEEP. Ona jest bardzo podobna do takiej analizy PESTEL. To jest taki model zarządzania, który pokazuje, że identyfikujemy, jak elementy, które mogły się wydarzyć w przyszłości, będą dotyczyły społeczeństwa, technologii, ekologii, ekonomii i, i polityki, którą tam jeszcze jest element dotyczący prawodawstwa, legislacji.
I to, co my zrobiliśmy, to różnego rodzaju warsztaty, które później tworzą różnego rodzaju sygnały zmian, a później scenariusze i dalej trendy, w postaci właśnie takich narzędzi połączonych, czyli połączenie tych wszystkich trzech elementów właśnie w postaci takich warsztatów i, i takiej gry, która pokazuje, jakie możliwości mogą w tej przyszłości się wydarzać. I to mniej więcej tak wygląda. Ja wiem, że niektóre e, firmy zajmujące się foresightem bardzo podobne takie mapy scenariuszowe robią, natomiast to, co robimy my, to każdy z elementów, które identyfikujemy właśnie na takich mapach trendowych czy, czy mapach scenariuszy zmian, to dodajemy właśnie te sześć elementów tego zmienionego modelu Jima Datora. Czyli pokazujemy, czy te zidentyfikowane elementy mają szansę przyspieszyć, zmienić nasze wzorce zachowania, zmienić wzorce zachowania przedsiębiorstw. Czy to wcale nie są rzeczy nowe, tylko już gdzieś widoczne wcześniej na rynkach. Czy też może to są jakieś przykłady biznesów, które wchodzą w zupełnie inne, inne dziedziny. Kiedyś Amazon sprzedawał książki. Dzisiaj w zasadzie e, ja sobie bez Amazona nie wyobrażam e, życia, tym bardziej, że to wszystko dostarczają w ciągu jednego dnia, ale jak zobaczycie sobie Państwo w Stanach, to Amazon jest już e, osiedlowym sklepem, w którym wchodzimy i kupujemy bez portfela, a dzisiaj od niedawnego czasu stał się również supermarketem, takim bardzo mocno technologicznym, czyli wchodzi na rynki, na których nie był wcześniej. Tak się dzieje z bardzo wieloma przedsiębiorstwami, nie tylko w Stanach, również i w Polsce. Natomiast niestety jest tak, że myśląc o przyszłości bardzo często nam towarzyszy niepewność i ja niedawno prowadziłem taki projekt, gdzie zastanawiałem się, czy jest w ogóle granica tej niepewności. I okazuje się, że bardzo często jak próbuję sobie wyobrazić przyszłość, na przykład sięgając chociażby do Lema, to towarzyszą nam takie dwa elementy. Z jednej strony niepewność, a z drugiej strony strach. My, my, się, my się bardzo, my się bardzo boimy. Ten strach zresztą jest skutkiem, skutkiem nabycia wiedzy. My jesteśmy bardziej świadomi i dlatego, dlatego bardziej boimy się tych, tych zmian technologicznych. No, natomiast czy jest ta granica, czy jej nie ma, to musimy spojrzeć na takie elementy, które znowu na pewno Państwo znacie, ale jednego nie znacie, bo został przeze mnie wymyślony. I teraz tak, gdybyśmy patrzyli z lotu ptaka na różnego rodzaju ryzyka, które się pojawiają, to pierwsza koncepcja stworzona w dwa tysiące siódmym roku przez Taleba to są właśnie te czarne łabędzie. Bardzo dużo osób o nich mówi, szczególnie w okresie kowida, chociaż pandemia i, i to Taleb w jednym ze swoich wywiadów powiedział, absolutnie nie jest takim przykładem czarnego łabędzia, bo nie spełnia w ogóle kryteriów definiowania. A to są takie ryzyka, które są nieznane, nieoczywiste, które powodują bardzo duże konsekwencje. Po polsku zresztą można też o tym poczytać, ta książka w języku polskim jest dostępna. Koncepcja przeciwstawna, która pojawiła się prawie dziesięć lat później, bo w dwa tysiące szesnastym roku, to jest koncepcja Amerykanki Michelle Wucker, ona mówi z kolei o szarych nosorożcach. Nie ma tego niestety po polsku, ale jest to świetna książka pokazująca, że pewne zagrożenia w naszym otoczeniu, wymyślając sobie scenariusz przyszłości, są dla nas widoczne, mają ogromne konsekwencje na nasze życie, ogromne konsekwencje na nasz biznes, ogromne konsekwencje, jak zmienią się nasze wzorce zachowań, ale my je ignorujemy, nie podejmujemy żadnych istotnych działań, które mogłyby zapobiec tym bardzo dużym konsekwencjom. I mnie wydawało się, że zarówno ta metafora szarego nosorożca, jak i czarnego łabędzia jest niewystarczająca. I to trzecie zwierzę, które w zasadzie jest najbardziej niebezpieczne, to jest śnieżna pantera. Śnieżna pantera ma tę zdolność, że bardzo mocno ukrywa się dzięki zdolności bardzo mocnego kamuflażu i my nie dostrzegamy jej aż do ostatniego momentu, kiedy, kiedy ona atakuje. W związku z tym bardzo potrzebne są dzisiaj pogłębione badania, obserwacja rynku, obserwacja otoczenia i próbowania pomyśleć, jakie rozwiązania, czy jakie produkty, jakie usługi będą dostępne za dziesięć, za, za dwadzieścia lat, ale też na jakie potrzeby tych przyszłych konsumentów one będą odpowiadały. W związku z czym jakbyśmy chcieli porównać te trzy elementy, to właśnie ta śnieżna pantera jest tym takim największym zagrożeniem, które może, które gdzieś na nas czyha, ale my go w ogóle nie widzimy. I tylko bardzo, tak jak wspomniałem, głębokie badania pozwalają nam na zidentyfikowanie i w jakimś elemencie przygotowanie się na tę lepsz-, na tę lepszą przyszłość. Ja jednak będę ten swój optymizm próbował podtrzymywać i uważam, że to, jakie mamy nastawienia, bardzo mocno determinuje to, jakie decyzje później w biznesie podejmujemy. I zresztą również Lem napisał, że tak naprawdę nasze marzenia zawsze zwyciężają, tylko trzeba im po prostu na to pozwolić. I pytanie, jakie stwarzają się przy próbie na przykład analizowania tego, co napisał Lem, jakie elementy związane są z możliwościami ludzi, Również Lem powiedział kiedyś, że gdyby ludzie epoki jaskiniowej robili tylko to, co wyglądało na możliwe, to do dzisiaj siedzieliby w jaskiniach. Więc dlatego my musimy spoglądać bardzo głęboko właśnie poza te granice naszych możliwości. I jak spojrzymy na pandemię, COVID, lockdowny i, i, i bardzo dużo tych zmian, kiedy to, co nieprawdopodobne się już wydarzyło, to właśnie może to, co jest niemożliwe, jest właśnie gdzieś w zasięgu naszej ręki, na co możemy dzisiaj zareagować, po to przygotować właśnie nie tylko siebie, ale może przyszłe pokolenia młodszych czy, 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 czy państwa dzieci, na to, aby ta przyszłość mm, faktycznie była lepsza. I zastanawiam się, czy jest możliwe to, co napisałem na kolejnym slajdzie, że czeka nas ten nowy, wspaniały świat, bo okazuje się, że tak naprawdę staniemy się jednak mniej fizyczni i zmieni się definicja naszej obecności, będziemy pracować inaczej, kontaktować się inaczej i będziemy trochę wspominać ten świat jeszcze sprzed pandemii, jak minioną epokę, pisała o tym zresztą Olga Tokarczuk, i że do tego, co było, nie ma już powrotu. Pewnie w jakimś sensie nie, natomiast to, co nas czeka, wcale nie musi być e, związane z tym, że ta przyszłość będzie mniej optymistyczna od tej, którą sobie możemy wyobrazić. Ja bym e, chciał zamknąć e, ten element w takim, w takim e, trochę górnolotnym określeniu, że nadchodzą nowe czasy, które, które mam nadzieję, że takie nie będą i że one będą po prostu lepsze. I e, proszę Państwa, co się, co się teraz dzieje? Moi studenci w tym projekcie e, Prévistoire budują różnego rodzaju scenariusze, budują e, projekty, starają się e, wymyśleć produkty i usługi, których nie ma dzisiaj. E, To jest o tyle ciekawe zadanie, że mm, niestety bardzo często zdarza się tak, że jak mamy jakieś, jakieś zadanie, to, to, to szukają różnych rzeczy w internecie i, i, i często gdzieś pomysły te może nie kopiują, ale transponują na, na, na swoje, na swoje wyniki. Natomiast mm, faktycznie nam jest dzisiaj bardzo potrzebne to, że my musimy sobie próbować, próbować przyszłość wyobrażać. I myślę, że Future Studies w ogóle od ostatnich lat w ogóle przeżywa taki, taki mocny, mocny rozkwit. Coraz więcej przedsiębiorstw, coraz więcej biznesów skupia się na posiadaniu w swoich, w swoich strukturach takich działów, które zajmują się próbą wymyślenia tego, jak nasz biznes mógłby wyglądać, jak nasz model biznesowy mógłby wyglądać, jak moglibyśmy konkurować inaczej. Często widzimy zjawiska takie, w ekonomii to nazywamy kooperencją, czyli może mógłbym współpracować również ze swoim konkurentem po to, aby uzyskać jakąś inną formę właśnie przewagi rynkowej, że niekoniecznie to musi być taka gra o sumie zerowej, że zabiorę komuś klientów, a ktoś będzie chciał em, zabrać mi. Ja na sam koniec chciałbym e, oczywiście zaprosić do, do usieciowienia, tak jak, tak jak zawsze. Macie Państwo na dole kod kreskowy, kod Q R kod, który można zeskanować telefonem albo po prostu dołączyć do mojej sieci społecznościowej na LinkedInie. Ten projekt Prévistoire, on w trzech językach tak naprawdę działa. No, głównie to działa oczywiście na mojej uczelni po francusku, również przy, ze studentami międzynarodowymi jest on po angielsku, ale współpracujemy również z Ośrodkiem Badań nad Przyszłością Collegium Civitas z Warszawy i, i, i tam te scenariusze są również rozrysowywane przez, przez polskich studentów. Pomysł jest taki, żeby stworzyć nową, kolejną, na polskim rynku tego jeszcze nie ma, ale na francuskim też nie widziałem, taką grę, którą można byłoby kupić i można było, byłoby ją używać, by, można byłoby jej używać w przedsiębiorstwach po to, aby właśnie w różnego rodzaju warsztatach skłaniać ludzi do tego, by myśleli bardziej otwarcie, by otwierać im oczy, że ten biznes, który może nas czekać, jest może bardziej optymistyczny, może bardziej ludzki. Zresztą wszyscy sobie byśmy bardzo tego życzyli, żeby ta przyszłość była lepsza, wolniejsza i bardziej ludzka. I tego wszystkiego również Państwu życzę. Bardzo dziękuję.